Siema w kolejnym odcinku poradników do Call of Duty Vanguard. Dziś będzie trochę o ustawieniach, o ustawieniach graficznych interfejsu, którego używają progamerzy. Cztery zmiany w opcjach, które ułatwią tobie grę. Zaczynamy, pierwszą z nich będzie zmiana koloru interfejsu. Wchodzimy w opcję Gameplay, pojawia nam się taka paleta kolorów. Mamy tutaj możliwość zmiany filtrów kolorów. Trzy opcje do wyboru: brak, jeden, dwa, trzy. Według mnie opcja numer dwa jest najbardziej widoczna. Taka prosta zmiana koloru spowoduje, że przeciwnicy jak i sojusznicy będą bardziej widoczni oraz minimapa stanie się bardziej przejrzysta. Przechodzimy teraz na pole widzenia w polskiej wersji językowej. Z tego co widzę, każdy progamer używa ustawienia sto. Jest to chyba najbardziej optymalna wartość. Kamera movement polecam ustawić to na pięćdziesiąt. sto według mnie jest zbyt szybkie. siedemdziesiąt pięć również. Podczas celowania twój celownik będzie po prostu zbyt szybko się ruszał. Dlatego polecam ustawienie pięćdziesiąt. Dobra, przechodzimy do kolejnych ustawień. Ustawienia kontrolera tym razem. Grandle Mandle w polskiej wersji językowej. Automatyczne wspinanie się na przeszkody. Zdecydowanie polecam to wyłączyć. Powiedziałbym, że utrudnia to grę. Załóżmy, że będziesz chciał wykonać jump shot, to podczas kiedy będziesz miał włączoną tą opcję, zamiast po prostu skoczyć, twoja postać zacznie się spinać. Więc raczej nie polecam. Przechodzimy do kolejnej opcji. Ustawienia graficzne, wyświetlacz. Szukamy czegoś takiego jak texture streaming. Zdecydowanie to wyłączamy. Wpływa to zbyt mocno na ping, a w grach multiplayer raczej tego nie chcemy. No chyba że ktoś lubi mieć sto pingu. Dobra, idziemy dalej. Ustawienia interfejsu. Wybór minimapy. Wybieramy kwadratową. Z prostego powodu kwadratowa minimapa pokazuje większy obszar niż okrągła, a w Call of Duty radar to twój przyjaciel. Pokazuje wrogów na mapie, sojuszników. Jest podstawowym elementem mechaniki. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku poradnika. Jakieś pytania możecie zostawić w komentarzu. Nara!